Cześć widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać drugi sezon Minecraft i od razu chcę was poinformować, że... Czekajcie, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, że generalnie to jest początkowe, to nie będzie prawdziwe teraz sezony. Dlatego, że w maju dostanę dwa komputery i dlatego to jest tak po prostu, tak po prostu. Nie, więc prawdziwe sezony i prawdziwy ten Minecraft, w sumie to prawdziwy, tylko wiecie, o co mi chodzi, że prawdziwe odcinki z Minecrafta to będą w maju. No to najpierw będziemy sobie kopać. A to troszkę zajmie. I cię mnie zastanawia, ile będzie trwał ten odcinek. Bo to nagrywam w piątek generalnie i dzisiaj była droga krzyżowa. I nawet polecam w piątki iść na drogę krzyżową. Jest nawet fajne. I fajna też piosenka. Czy jest noc? I handlarz? Nie. Dziwne. Czekajcie, zaraz sobie wyjdę. Ja się boję. Bo ja słyszałam gdzieś jakiegoś handlarza. To znaczy handlarza. Handlarzu, gdzie ty... Muszę... O, tu jesteś. Sorki widzowie, ale muszę to zrobić. Muszę coś zobaczyć. Ej, serio to zrobili. Dobra, dzięki za skórę. Dobra. Jakby co, kolega właśnie mnie chyba ogląda i jakbyście pytali, chyba powiedział mi, że o 21 tak jakoś będzie meczor. Więc obejrzyjcie ten meczor, kto lubi piłę. Bo ja generalnie z Michałem uwielbiamy. I nawet wiem, co zrobię. O nie. Nie, dobra, nie zostawię tego tak błazem.
Lepiej to zostawię tak uważam. Kopalnia. Po moim języku. O, maga! Dobra, ja muszę... Dobra, czekajcie. Mam to jedną białą wełnę. Więc muszę dwie, trzy wełny jeszcze. Nie, dwie, jeszcze dwie wełny. Generalnie teraz są jedną. O! Sorry, ale muszę cię zabić, bo dostanę moje wymarzone łóżko. Dobra. To raczej wszystko, teraz wracamy do naszej chałupy. O, mam sadzonki. O, owoce kakaowca? Kakaowca. Kurczę. Ej, skąd mam level ten? To nie tu. Ej, przypomnijcie mi, gdzie. O, tu, dobra. Golden, golden, golden. Dobra. Więc teraz będziemy kopać. Ciekawe, ile to nam zajmie. Zaraz zrobię dla was sekundową przerwę, a dla mnie kilkunastą przerwę. Bo nie chcę wam w ogóle pokazywać tego, jak ja kopię, bo to nudne. Tylko pokażę wam, jak ja kopię ten wungiel. W ogóle oglądacie Enziego? Bo Enzi generalnie jest nawet fajny. A kto nie ogląda, to polecam. Dobra, będzie git. Golden, golden, golden. Dobra. Więc czekajcie. Więc zaraz się widzimy. Robienie kilofa, bo się skończył. Do tego jeszcze przypalanko. Dziab. Dziab. O maga. Dobra. Nie wiem, czy widzieliście, ale już tutaj zrobiłem z cegiełek. To znaczy z cegiełek. No to robimy drugą warstwę, to znaczy tu będziemy robić. O, 24 kamienia. Bardzo dużo. Dziab.
Sporo wykopałem. Jeszcze kilka warstw, ale raczej w tym odcinku tego wszystkiego nie zrobimy, bo na 18:30, a jest 18:21, będę miał rozmowę, to znaczy rozmowę z kimś. Więc będę wtedy musiał przerwać ten odcinek. A ta rozmowa jest dla mnie ważna. A później jeszcze zrobimy kolejny sezonik właśnie Minecrafta i będziemy to dokończyć i dokończać, nie lub inaczej. I generalnie ten odcinek chyba będzie najkrótszym odcinkiem, jaki nagrałem. Dobra. I dobra. O nie, co tu robi to? Dobra. Tutaj brakuje czegoś i wiem dokładnie czego. Proszę. A tutaj brakuje świecuni. Dobra. Dobra. Noc. Dobra, jeszcze tu. Chyba pada deszcz. Tak, pada chyba deszcz. Chyba będzie git jeszcze tutaj dorobimy, ale nie teraz. Jak mi się wyczerpie ten kilofek, to będziemy kończyć ten odcinek. I żeby nie był taki krótki, że kilkaminutowy, chyba 9 lub 10, jakbym zrobił przerwę, to pokażę wam, jak kopię. Po co to jest? Tu czegoś brakuje. Ej, mam chyba stone. Znaczy się kamylek. To jest. Dziab. No to. Dlaczego akurat teraz musiał padać deszcz? Dlaczego jeszcze nie znalazłem tego, jak się to mówi? Mamy o co mi chodzi. Zombiaki. I będę nawet miał własną ekspiarkę, powiedzmy.
Tak, ekspiarkę. Będzie bardzo ciemno. O, deseczki potrzebuję. Dobra, mam. Mamy. Dobra. Cztery raczej mi wystarczą. Dobra, jeszcze chwilę. To już mi się zaraz wykończy. O. Zobaczmy. Będzie git. Później jeszcze trzeba tam dorobić. Generalnie to było na tyle. Najkrótszy chyba film, jaki nagrałem. Czekajcie. Już wiecie, o co mi chodzi. Królik, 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 królik. Bambik. Patrzcie, jak blisko. Yep. Zostawiajcie łapki i subskrybujcie ten kanał. Siemanko. Cześć. Pomyliłem się.